No i witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy dwudziestego pierwszego maja, zaczynamy dzień zbierania. Tutaj z bratem właśnie ścielimy pod tę pryzmę, tak jak radziliście w komentarzach pod tym postem na społeczności. Ścielimy sobie słomą. Ona jest fajnie rozdrobniona, ponieważ te nowsze kombajny mają dwie młocarnie i one naprawdę tą słomę tak łamią, że nie potrzeba tu jej nawet mielić. Wiatr w żadnym stopniu, ona tu nie jest jakoś za długa czy coś w tym stylu. Wszystko jest odpowiednio, ścielimy, tak jak mówiłem, dwie pryzmy po sześć metrów. Zobaczymy finalnie, ile one będą miały. Tak myślę, że około sześćdziesiąt jedna, druga czterdzieści. Natomiast powiem wam, jak już będzie po całej akcji. No i leci pierwsza przyczepa, mamy godzinę szesnastą dwadzieścia. Zaczęliśmy zbiór. Trochę z opóźnieniem, ale resztę wam opowiem później. Fendt dziewięćset trzydzieści sześć Vario i taki Strautmann. Materiał myślę, że pocięty bardzo fajnie, około czterech centymetrów, także paszowóz już nie będzie miał co robić. O to chodziło.
No i tak tutaj mieliśmy mieszankę gorzowską z pszenżytem. Zbieramy najpierw te takie pola oddalone bardziej od gospodarstwa. Te takie małe kawałeczki, których jest sporo, żeby potem po prostu nie jeździć po nocy po tych małych kawałkach, tylko wszystko mieć wokół domu. Tutaj mamy sześćdziesiąt arów. Na przyczepę powiem wam, że wchodzi różnie. Jak jest yy, mieszanka gorzowska, nawet nie wejdzie, nawet nie wejdzie hektar, nie ma szans. Natomiast jeżeli chodzi o te małe łąki, te takie gorsze trawy, to nawet do półtora hektara wchodzi w jedną przyczepę. Szczerze powiem, nie wiem jaki to, jaki to jest pojemność tej przyczepy. Yy, no ale naprawdę spora. Co najbardziej mi się podoba w niej, to rozdrobnienie. Powiem wam, że teraz paszowóz, no to będę mieszał piętnaście dwadzieścia minut. Jak widziałem rozdrobnienie tej przyczepy, no to byłem po prostu bardzo zadowolony. cztery centymetry, będzie tylko mieszanie, także tu już mamy jeden plus, tu będzie oszczędność paliwa. Może po prostu zapłacę więcej za przyczepę, natomiast zyskam tego czasu i oczywiście wóz wygeneruje mniejsze spalanie, yy, ponieważ będzie to mniej pocięte, ja będę też yy, po prostu krócej to mieszał. No i na razie wszystko idzie w porządku. Tutaj te dwie pryzmy, tak jak chciałem, akurat na dwie przyczepy szerokości to jest sześć metrów. Yy, robimy raz na jedną, raz na drugą, tak żeby chłopaki mogli dobrze ubijać. A dobrze się ubija, bo po prostu materiał jest fajnie rozdrobniony, nie rozjeżdża się, dobrze się to ugniata. Trochę mieszamy, trochę gorzowskiej, trochę tych yy, traw z łąk, żeby to po prostu wyszła fajna taka jednolita dawka. Ubijamy na cztery ciągniki. Kolega tu jest z John Deere'em i, i renóweczką i nasze dwa John Deere'y chodzą. No i sześćdziesiątka oczywiście aplikuje zakiszacz.
Jesteśmy na tym polu, gdzie jest mieszanka gorzowska z pszenżytem. Tutaj wtedy, co wam pokazywałem na te, to pole, gdzie było na górce słabsze, a tutaj dołkiem mocniejsze. Zebraliśmy tutaj już pół przyczepy i tutaj teraz wjechała druga. Nie wiem, czy będzie cała, ale powiem wam, że mieszanki gorzowskiej, bo tam zebraliśmy już jedną działkę, no to weszło nam około siedemdziesiąt arów, sześćdziesiąt arów i jest pełna przyczepa. Jak na razie plony fajne. Yy, godzina jest dziewiętnasta. Zebraliśmy, to jest szósta przyczepa. Na koniec określę wam, jaki będzie z tego wszystkiego plon. Na tą chwilę nie jestem w stanie oszacować, ale to jest szósta przyczepa.
siedem hektarów za nami. Przesiadłem się w małego Johna, trochę zacząłem ubijać. Ta mniejsza pryzma jest wyższa, ponieważ operator normalnie wyrzuca tak samo przyczepę, tylko że tutaj grubiej, tam cieniej. Jeden przejazd w tom i z powrotem to jest y, przyczepa rozrzucona. Rozgarniamy sobie to bronami. Bardzo fajnie to idzie, bo ten materiał jest bardzo, bardzo fajnie pocięty. I te brony nam dają to, że naprawdę dobrze się, dobrze się go rozgarnia tymi bronami. Wiadomo, że rozbijak do pryzm byłby lepszy, no ale tutaj nigdzie nie ma do wypożyczenia takiego rozbijaka do pryzm, ani usługodawca też go nie oferuje. Także musimy sobie jakoś radzić. No i witajcie następnego dnia. Wczoraj kamerka mi padła. Nie mogłem nagrać już tam w nocy, jak ubijaliśmy. Ale trochę ujęć od chłopaków pobiorę i wam coś wrzucę. Ubijaliśmy do drugiej w nocy. Tutaj teraz naszykowałem folię podkładową. Brat jeszcze dobija. Wyszły dwie pryzmy, zmieściliśmy się w tych obrysach, co mówiłem. Po sześć metrów, dwa przejazdy. No i tak jak tak w sumie jak planowałem, to tak wyszło. Na końcu było po prostu trzeba troszeczkę widełkami porozgarniać. Ale ogólnie jestem zadowolony. Wyszło około mieszanki gorzowskiej, wyszło około ponad jedna przyczepa na hektar, bo tam wychodziła przyczepa z siedemdziesięciu arów, z sześćdziesięciu, czasami z osiemdziesięciu. Bardzo różnie to było. Natomiast wszystkich przyczep z siedemnastu hektarów było siedemnaście, czyli reasumując, przyczepa na hektar. Wiadomo, że na trawach czy tam na łąkach było trochę gorzej, ale mieszanką gorzowską nadrobiliśmy. Wszystkiego było <clears throat> ponad, przepraszam, siedemnaście przyczep. Sucha masa, myślę, że jest fajna. Natomiast zobaczymy, jak to otworzymy, czy to fajnie zakiśnie. Ubijać się jeszcze w miarę ubija, pogoda wytrzymała. Także lecimy z kolejnym dniem. Zaraz będziemy okrywać tą pryzmę, jeszcze planujemy tutaj w bok troszeczkę poubijać.
Potem to przykryć, folia idzie podkładowa, potem idzie folia yy, kiszonkarska sto sześćdziesiąt mikronów na tą pryzmę, ponieważ tutaj ona będzie dłużej leżała, bo ponad rok nie będzie otwierana. Natomiast tutaj zwykłą folię sto dwadzieścia mikronów. Na tą folię idzie plandeka, na plandekę idą opony. No i tak to u nas wygląda, okrywanie pryzmy. Jeszcze dobijam pryzmę tutaj boki, jak widzicie na bliźniaku. Bardzo fajne rozwiązanie, można na, wiel- na więcej sobie pozwolić na tej pryzmie. Nie obawiam się tak, że po prostu mogę zaliczyć jakąś wywrotkę. Dobić te boki, czy nawet na pryzmie jak wjadę gdzieś po prostu na bardziej strome miejsce, to nie jest problem w tym momencie. No i fajnie to można dobić, tak? Przy kukurydzy to już w ogóle super. Pryzmy może nie, nie wyszły wysokie, ale myślę, że tak do, jak do spasania dla nas, na takie stado jak mamy, to myślę, że będą w porządku.
Sypiemy?
Yy, masz nożyk?
No. Po co ci?
A ty się moli. I mamy dwudziestego drugiego maja, rano okryliśmy pryzmy. Tutaj, tak jak wam mówiłem, pryzmy sześciometrowe, czyli folia poszła na nie ósemka. Yy, troszeczkę się wydłużyły, co do tego, yy, co wcześniej wam mówiłem. Ta pryzma po prawej stronie wyszła na pięćdziesiąt trzy metry, ta po lewej na sześćdziesiąt siedem metrów. Tutaj ten jeden przejazd jest zachowany i na pewno, na pewno będzie można śmiało wszystkimi maszynami przejechać. Co do spalania John Deere'a dwadzieścia osiem pięćdziesiąt w tej zgrabiarce, bo w tam w odcinku poprzednim było zgrabiane i chciałem te wszystkie dane wam przedstawić. Spalił trzy i siedem litra, zgrabiarka karuzelowa sama, szerokość robocza cztery dwadzieścia, trzy przecinek siedem litra na hektar. Natomiast wczoraj w ubijaniu dwa John Deere'y u nasze pracowały i u znajomego, i u nas. Razem było do ubicia materiału z dwudziestu, ponad dwudziestu hektarów, u nas siedemnaście i u kolegi trzy i pół. I tak, nasze John Deere spaliły razem dziewięćdziesiąt osiem litrów, dwadzieścia jeden czterdzieści spalił czterdzieści jeden litrów, a dwadzieścia osiem pięćdziesiąt spalił pięćdziesiąt siedem litrów, ponieważ on tam więcej jeździł. Tutaj za mną stanowisko pod kukurydzę, oczywiście w poniedziałek, czyli dwudziestego czwartego maja jest zamówiona usługa, będzie to siew kukurydzy pasowy, agregat Czajkowskiego. Także za tydzień w niedzielę myślę, że ukaże się film odnośnie siewu kukurydzy po mieszance gorzowskiej. W tym odcinku to będzie wszystko. Także widzimy się za tydzień. Trzymajcie się, cześć.